Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Kipel Gaming i jest ze mną KitKat, który nie ma mikro, ale będzie pisał. Dobra, czekajcie, napiszę mu, nagrywam odcinek i przechodzimy do tematu odcinka. Nagrywam o D C I N E K. Dobrze. E, dziś robimy sobie tysiąc pucharków. Zagramy sobie gierkę i jedną gierkę Brokiem oczywiście, nową postacią. Mamy tutaj um, Spike'a. Czekajcie na test postaci, mam już dziesiątą rangę, więc będzie co testować. Jest co testować i będzie co oceniać, bo już wiem, jak to ocenić, bo jest naprawdę dobrą postacią. Bo legenda. Dobra, aha, Krystek jakiś dołączył. To fajny Krystek. Dobra. No, zagram sobie hejścika chyba. Możecie wbić oczywiście do mojego klanu. Żebym zapomniał. Idea Clan. I Idea Clan. Macie tutaj miła, miła atmosfera, aktywni ludzie, zapraszam. O, tutaj się przywitał. Dzisiaj nabijemy tysiąc pucharków. Tak jest. Bijecie od zero, każdy może wbić. Dobra, lecimy. Dobra. Mamy nawet podobnych przeciwników do nas. Więc może być ciężko. Krystek się zatrzymał. O kurde. Dobra, ober obrywa. Ta babka. O nie, oni... On nam rakietą strzela. Dobra. Pokonany. Teraz. Kurde, on ma siedemdziesiąt H P. Nie, zginie, dobra. Już myślałem, że nie zginie. Wow, ale teraz wjechało combo. Dobra. Mają osiemdziesiąt procent. Kurde, my mamy sześćdziesiąt procent. Ej. Dobra, zginął. Ten Krystek to jakiś dziwny. Ten nic nie robi praktycznie. Dobra, zbiliśmy. Mu tam... Nie, ten ból, jego się boję. Dobra, bijemy. Pięknie, Krystek. Cudnie. Dobra. Kurde. Mają prawie tyle co my procent, więc może nam się uda jakimś fartem. Kurde, kurde, kurde. Nie, dobra, to już jest przegrana. Ta, to już jest przegrana. Kurde. A może? Czekajcie, jeszcze, jeszcze są szanse. Nie ma już szans.
<laughs> No niestety. Dobra. Zagramy sobie jeszcze jeden raz. Brakuje nam osiem. Więc pff, jakbyśmy spadli, to zrobię cięcie oczywiście. Macie to jeszcze raz. Co dzisiaj robimy? X D. Dobra. Czy zagramy duo? Weź duo.
Let's do this.
Duo, duo, duo. Napiszę tipping. Adasiek chcę dołączyć. Poczekamy sobie, sorry, internet, spok. Duo. Dołu. Aha, duo, dobra, nieważne. Trump trzeba. O kurde, Bulek. Wjechał. <coughs> Dobra, lecimy. Musimy ten meczek wygrać i na drugim zająć. Dobra, tutaj już pięknie. Szybka akcja, zdobywamy punkciki. Tu nie ma co, nie ma co już le-, nie ma co się ukrywać, trzeba tu zdobywać punkty. O nie, Barley, najgorsza rzecz w tej grze. Dobra, a, kurde no. No takie lagi głupieścińki, że ten... O nie! Shelly, ty głupia w krzakach. W krzaczorach siedzi Shelly głupia. Nie, dobra, widzimy się, jak już będziemy mieli więcej trochę pucharków ze dwóch. <laughs> Okej, jesteśmy już, gramy sobie następną solówkę. Już niestety KitKat poszedł. A dobra. Proszę, wygrajmy to albo chociaż trzecie miejsce, bo już nie chcę mi się tego wbijać znowu. A tam mam jakiegoś awkę głupiego. No i to zaraz się obudzi. A on zginie po prostu. Dobra, łatwy power cubes i łatwa supermoc, więc kozacko. Przypominam o zostawieniu suba i łapki w górę oczywiście. I możecie napisać coś miłego w komentarzu. I napiszcie, czy chcecie giveaway, e, giveaway, Boże, Q and A. Nie wiem, jakiegoś Q and A z Brawl Stars, od ilu, ile gram w Brawl Stars. Czy coś w tym stylu. Co tam chcecie. Piszcie. Takie ogólne Q and A. Będzie leciał gameplay i ja będę robił Q and A. Czekajcie, schowam się w krzakach się na chwilę, bo mam problemy z internetem, ale dobra. Okej, możemy już lecieć. Nie, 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 nie to. O to. O, widzicie.
Okej, mamy osiem Power Cubesów, zostały dwie osoby. I mamy chyba najwięcej. Tak, ten gościu nie ma nic. Nie, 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 nie. Typie. My z nim nie wygramy, to ja idę się zabić. O matko! Co jest? Dobra, nieważne. Ale dobra, jest drugie miejsce. Siedem jest. Dobra, mamy, mamy już zaraz Broka. Mamy Broka? Nie. Jednego mi zabrakło. Fajnie. Ale zrobię screena po prostu. Dobra, aż screena musiałem zrobić. dziewięćdziesiąt dziewięć. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. O. Dobra, musimy chociaż szóste miejsce zająć. To by było cud.
Watch out, here I come.
Jeszcze nie idź na te Power Cubesy, jakaś mita głupia. Szmita. O matka. Wiedziałem, że to leci. A dobra, mamy jednego. Lepiej się odsuń, to bym... Zaraz dostaniesz. Dobra, okej. Tak mi się teraz pocą ręce. Czekaj, X D. Nie no, żartuję. Dobra, jesteśmy już. Halo, halo. Okej, już mamy. Wygramy tą gierkę oczywiście. Tam jest ta nita. Dobra, jest, trzy, jest trzecie miejsce. O nie, dobra, nie ma. Dobra, mamy Broka, jest. Tysiąc punkcików. Yy, puchareczków. Jest, wreszcie. I Colt na ósme jeszcze, nice. Wreszcie, Boże, jak ja się z tym męczyłem. Jest, nowa postać, dobra. Collect Brock. Wreszcie. Okej. Teraz następny będzie Dynamike. A poza tym będziemy mieli dużo boksików. Dobra, widzimy się w gierce. Dobra, jesteśmy już w gierce. Włączy nam się.
Let's do this.
Jako, jaki on ma zasięg? O mi, dobry, tylko ma mało H P. Ciekawe, ile zadaje H P. Zobaczymy sobie to na power. Na pewno nie na środek. O kurde. Ten już ma power cubesa, dobra, nieważne. Mm, <laughs> gdzie to mogło być? O, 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 o to mi chodziło. Takie osoby. Takie osóbki to ja lubię, jak umiem trafić takich ludzi. Dobra. Niestety, ale bardzo straciliśmy hapsa dużo. Ej, nie, mocno jest, patrzcie. Mamy takiego kroła na dwa hity.
O. Cicho. No szybko. Oh man.
Oh yeah, turning up the boombox.
Cicho. Z Leonem w sojuszu zaraz to zrobimy. Ej nie, no kozacki jest. Fajny braczek. O nie, o nie, wiedziałem, ma niewidzialność. Dobra. Przegraliśmy, ale dobra. Dostaliśmy pięć punkcików. Super. Za piąte miejsce. Fajnie, fajnie. Dobra, to było na tyle z tego odcinka. Możecie zrobić tutaj łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i napisać, czy chcecie Q and A, czy normalny komentarz. Normalny komentarz piszcie. Dobra, ja lecę. Cześć.